Dziś w programie mięsne wariacje z tortillą i na tortilli. Będzie coś w sam raz na karnawałowe przyjęcie. Szybki przepis, dobre przyprawy i murowany sukces. Na pierwszy ogień idzie tortilla z polędwiczką wieprzową. A potem pikantne guacamole z dziadkową do grzania. W naszej kuchni Rafał Godziemski, prawdziwe kuchenne zwierzę, szef z ponad 20-letnim doświadczeniem. W swoich daniach ceni lokalne produkty i sprawdzonych producentów. Czas na tortillę z polędwiczką.
Do mojej potrawy potrzebuję tortillę. Możemy z powodzeniem kupić w każdym sklepie spożywczym. Pokroję na trójkąty, nieduże, i przesmażę je na małej ilości oleju. Tortilla pięknie się zrumieniła. Zrobiła się taka pięknie sztywna. Będzie idealnym podkładem do naszego dania. Wydobyła swój aromat. Pachnie pięknie. Odstawimy i przygotujemy najważniejszy element tego dania, czyli mięso. Do tego potrzebuję kawałek polędwiczki, nie za duży. Pokroję bardzo drobno, taka nieduża kostka, w zupełności wystarczy. W międzyczasie przygotujemy sobie również cebulę. Pokroimy w kostkę, dosyć drobną. Troszeczkę papryki. Ostrość oczywiście wybierzemy sami. Jeśli ktoś lubi pikantne potrawy, wystarczy dobrać bardzo ostrą chili. Pokroję również w kostkę. Troszeczkę kaparów. Wyciągnę. Czarne oliwki. Kilka sztuk. Oliwki pokroję bardzo drobno i zaczynamy smażenie. Troszeczkę oleju. Dodam troszkę cynamonu, kminku, nie za dużo, i pieprzu cytrynowego. Podgrzeję przyprawy, aby wydobyły swój aromat. Mięso już nam się smaży.
Nie smażę polędwiczki zbyt długo, aby nie wyschła. Dodam cebulę, paprykę i kapary. Całość chwilę posmażę. Dodam kilka plasterków świeżego czosnku. W międzyczasie wezmę takiego pięknego pomidora. Połowa w zupełności mi wystarczy. Pokroję go w taką dużą kostkę, aby się rozpadł, dzięki czemu powstanie piękny sos. Taka uczciwa łyżka masła i całość smażymy. Na koniec świeżo posiekana kolendra. Pachnie przepięknie. Łyżka topionego serka. Rozpuści nam się, pięknie połączy wszystkie składniki. I danie gotowe. Możemy złożyć. Na naszą tortillę nałożymy pachnące mięsko. Fajne. Idealna przekąska na party, karnawał lub po prostu przed telewizor. Na koniec troszeczkę sałat, kilka listków świeżej kolendry, świeżo zmielony pieprz. Ja już nie mogę się powstrzymać. Pyszności. <laughs> Do mojego dania potrzebuję dziadkową do grzania. Dosłownie kawałeczek. Pokroję w kostkę. Taką naprawdę małą. Jeden pomidor suszony. Odsączę z oleju. I również pokroję bardzo drobno. Potrzebuję również kilka swoich ulubionych grzybków. Wyrównam końcówki. I całość wyląduje na patelni. Przesmażę bardzo, bardzo krótko.
Troszeczkę aromatycznego cząbru. Da piękny zapach naszej potrawie. Wzmocnimy to odrobiną chili. Dodam grzybki i pomidory. Na koniec kawałki cebuli. Wcześniej ją przesmażyłem. I dla zaostrzenia plastry chili. Tak przygotowane składniki pozostawię do ostudzenia. W międzyczasie przygotujemy mus z awokado. Do mojego dania potrzebuję awokado. Dobrze, jeżeli awokado lekko się ugina, wtedy wiemy, że na pewno jest dojrzałe. Wrzucę do miski. Widelcem rozgniotę awokado. Fajnie, jak zostaną takie malutkie kawałki, żeby nie robić z tego takiej kremowej pasty. Jeżeli awokado jest dojrzałe, bardzo łatwo nam to idzie. Dodam pokrojoną chili, pokrojoną cebulkę. Możemy również dodać czerwoną cebulę, jeżeli lubimy ostrzejszą. Czosnek, drobno posiekany. Aby awokado dostało dobrego smaku, ale zarazem nie ciemniało, dodam sok z cytryny. Dodam odrobinę chili, pieprzu, troszeczkę soli. Dodam odrobinę śmietany. Z powodzeniem możemy dodać również łyżeczkę majonezu. Dodam troszeczkę kolendry. Jeżeli nie lubimy kolendry, możemy dodać pietruszkę lub na przykład miętę. Na koniec dodam pomidora bez skóry. Wyfiletuję i pomidor ląduje w misce. Całość wymieszamy. Troszeczkę limonki ostre.
Całość wymieszam. Mus gotowy. Do miski włożę ostudzoną kiełbaskę razem z grzybami i cebulą. Dodam swoje ulubione sałaty. Powstanie taka sałatka. Troszeczkę rukoli. Całość wymieszam. No cóż, mogę ułożyć danie w naczyniu. Wezmę takie nietypowe naczynie. Opa! Dziękuję pięknie. Hello. Na dno naczynia nałożę naszego musu. Dodamy nadzienie. W sam środeczek. Znowu nadzienie. Oczywiście cebulka. Na koniec jeszcze odrobinę musu. Wcześniej usmażyłem tortillę. Będzie pięknie chrupała i można nią nabierać nasze danie. I cóż, porcelanę lub cukierniczkę babci można wykorzystać w nowoczesny sposób.
Więcej informacji o Nożem i Widelcem na profilu programu na Facebooku. Do zobaczenia za tydzień.